Cześć drogi widzu, zanim przejdziesz do oglądania tego materiału, zostaw tylko łapkę, suba. Będę się bardzo cieszył i będę Ci wdzięczny. Zapraszam do oglądania.
Do widzenia. Cześć widzowie. Ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, transport. Znaczy właściwie transport, no ja... Kiedy takie coś jest możliwe? Że ma rozbity zderzak. To jest możliwe w ogóle? Znaczy, no wiem, że jest możliwe, ale jakby to się tak naturalnie rozbi. Jestem, słuchajcie, sobie na stacji, właśnie sobie z niej zresztą wyszedłem, widzowie. Tak, jedziemy sobie, słuchajcie, na obóz. Na kamperów, widzicie, to ma swoje rzeczy i kampera, nie? Przyczepę dużą. No, nie wiem, po co jakby tutaj bardzo takie fajne, ciepłe klimaty. Trochę tu słyszałem, jakieś rajdy są też na jakimś torze. Zatankowałem, także wsiadamy, słuchajcie. To jest samochód dosyć specyficzny, bo to jest Gavril, ale D-Series, słuchajcie, w wersji tej flatbedowej, takiej, w sensie... Zobaczcie. Ma taki, wiecie, z przodu buszbar i wiecie, z tyłu ma taką dosłownie pakę flatbeda. Nie? To wiadomo, zwykła, zwykła ten, ale cztery i jeden litra, rzędowa szóstka, bardzo rzadko spotykana. <clears throat> Odpalmy go, bo właściwie co tu więcej nam pozostaje, nie? Takie bardzo stabilna praca, raczej silnika. Nie wiem, ile waży przyczepa, wiem, że ten towar waży na pewno ponad, ponad półtorej tony. Także jak widzicie, zawieszenie się ugina. A co tam się dzieje? O, ktoś kogoś wjechał. Dobra, widzę, ruszamy. Będzie to krótki odcinek, bo jedziemy sobie, widzowie, tylko tutaj do obozu Dunkiker. Więc będziemy sobie krótko jechali, ale ja stwierdziłem, że dzisiaj taki krótki odcinek, bo chciałem też sobie coś popowiadać, także zapinamy jedynkę. Tu będę musiał niestety ruszyć ze sprzęgła. Ze strzału sprzęgła, bo samochód gaśnie. Okej, cyk. To tak, oczywiście wiadomo, światełka. Światełka sobie wyłączę, wiadomo, bo po co. Oho, dobra. To teraz jest pytanie, jak to zrobimy? Dobra. To jest tak szybko, trzeba startować. Trzeba wystartować. Wiem, że tym samochodem to tak średnio się startuje. A to wolne jest. Czterolitrowa rzędowa szóstka, sto osiemdziesiąt koni mechanicznych i to jest i tak za mało. Także samochód cały czas zbija gdzieś na jakąś stronę drogi, słuchajcie. Widzicie, widzowie, taki pospolity odcinek. No, dlaczego mi go cały czas zbija na jakąś stronę drogi? Nie wiem, ale... Widzowie, jakby też ktoś w ogóle pytał, to cały czas gram na kierownicy i chciałem też podziękować zresztą komentarzowi jednego z widzów mm, pod moim ostatnim filmem. To jest wspaniały, słuchajcie, komentarz, to jest wspaniały człowiek, <laughs> słuchajcie, bo on po prostu wreszcie opisał na moje pytanie, czy chcecie tą serię, czy nie. Było generalnie treść tak, więc dzisiaj bardziej taki też trochę film dedykowany dla niego. Chciałem mu bardzo podziękować za to, że chociaż on wykazał się człowieczeństwem i odpowiedzią mi na, te, na moje pytania. I teraz wreszcie wiem, czy wam się podoba. I właśnie to jest, widzę, podstawa, że kurde, ja cały czas skręcam bez przypadek. Jezu, jak to tragicznie, tragedia. Także jedziemy sobie, widzowie, na obóz zaparkować, jeszcze sobie coś może tutaj podriftujemy, jakieś tutaj, wiecie, na piasku.
Już widzę, zajeżdżamy sobie, słuchajcie, na obóz Dunkicker. Dunkicker. Gdzie my możemy sobie tu, słuchajcie, stanąć, bo ja tak naprawdę to nie wiem, nie? Gdzie my tu możemy stanąć? Ja to jest pierwszy raz, także... No tu się wydaje takie adekwatne miejsce zaraz gdzieś, więc dobra, co się gdzieś zaraz. To będzie. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Dobra, stajemy sobie tutaj, słuchajcie. Także tak, zaciągamy, hamujemy. Zaciągamy ręczny. Ręczny jest zaciągnięty, zaciągnięty, wiadomo. Gdzie to jest w ogóle ręczny? No bo tu nie ma ręcznego, no bo wiadomo są. Także widzowie, tak, ręczny zaciągnięty. Teraz odłączamy, słuchajcie, przyczepę. Przyczepa odłączona. Teraz widzowie, czekajcie sekundę. No. Odpakowane wszystko, słuchajcie, przyczepa już też chyba odpięta. Tak się domyślam, że odpięta, tak? sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, więc może to wykorzystajmy. Ja wiem, że mówię trochę niewyraźnie, bo to jest sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, a nie sto osiemdziesiąt, ale jaki to ma w ogóle pomysł? Bo to ma chyba na tak, jeden obrót? O, to ma na dwa obroty. W ogóle niedawno się też przejeżdżałem, słuchajcie, Gavrilem Roamerem. Muszę zrobić z tego odcinek, bo to się tak przyjemnie prowadził. Także tak, widzę, jedziemy sobie nim troszkę, może tutaj gdzieś zadriftować na piasku. Ten samochód generalnie nie jest słaby, bo on ma bardzo dużo mocy, tylko nie ma A B S-u i to jest problem. Nie ma A B S-u, nie? Nie, widzowie, taki bardziej rozpoznawczy odcinek. Oczywiście wolno ssąca jednostka benzynowa. Patrzcie te jakie kurde drifty. Patrzcie, jakie tu drifty można sadzić. Teraz jedynka i zawrót. No słuchajcie, samochód generalnie Bailando. No nie wiem, generalnie ja tutaj mogę tak fajnie podriftować, bo to jest sobie taki duży plac, ale... O, myślałem, że tutaj takiego fajnego drifta do zakrętu zrobię. Widzowie, doczekujcie się wiosny, bo naprawdę będzie dużo pracy przy moim samochodzie, więc na pewno będą z tego odcinki. Dlatego dawajcie suby. W ogóle bardzo ciepło przyjęliście ostatni odcinek z realistycznego przejazdu, więc... Znaczy, no bardzo dużo wyświetleń było, więc nie wiem. Czy dlatego, że po prostu tak się wam wyświetlił, czy dlatego... Piszcie komentarze, bo naprawdę ja bardzo często słucham moich widzów, no bo jak mam jakieś trzy komentarze pod filmem, nie? No to raczej, wiecie, odczytuję te komentarze, bo właśnie tak się zobowiązałem, że raczej póki mam tak mało ludzi, no to mogę odczytywać te komentarze, nie? Póki mam na to czas, no to jakby wiecie. O, o, o! A, kurde! Wy, wysiadałem, no i wywaliłem. Także widzowie, no dzisiejszy odcinek będzie dosyć krótki, bo jak widzicie, no nie za wiele zrobiliśmy, ale myślę, że Na pewno jeszcze za niedługo, jak będą ferie, to też muszę wspomnieć o My Summer Carze, w którym y, kierownica mi niezbyt działa. W sensie ja wiem, że nie, nie, chyba nawet ona w ogóle nie działa. I w My Winter Carze miałem dosyć duże problemy z tymi grami i się trochę z nimi zmęczyłem, bo próbowałem sobie wszystko pokalibrować, słuchajcie, ale te gry naprawdę odmawiały ze mną współpracy, więc naprawdę widzowie, y, bądźcie wyrozumiali, jeśli naprawdę to nie, nie pojawi się ta seria z My Summer Car bądź My Winter Car. W sensie nie mówię, że ona się w ogóle nie pojawi, ale mówię, że na przykład no nie będzie to taka główna seria na kanale. Jezu, jakie to są... Dobra, jedziemy stąd, bo tu są za duże, za duże górki. Ja sobie rozwalę zawieszenie, a mnie na, na, na naprawy takie nie stać. A jeśli chodzi o pracę przy aucie, to słuchajcie, jest tyle rzeczy do zrobienia, tak wiecie, w celu lakierowania i blacharki, a także tyle rzeczy, wiecie, wnętrza i detailingu takiego, to naprawdę, znaczy taki ala detailing to będzie. Także, wiecie, no doczekujcie się. I na pewno będzie też odcinek w najbliższym czasie z takiego, wiecie, tuningu samochodów, nie? Znajdę sobie jakiś fajny samochód i stuningujemy go razem. Fajny samochód tak w ogóle. Czy generalnie się przyznam wam do tego, że on nie ma oryginalnego silnika. To jest... Czy silnik oryginalny ma, ale nie w oryginalnej wersji. To nie jest oryginalna wersja, słuchajcie, silnika. Teraz nie wiem, gdzie ja jestem tak w ogóle tak naprawdę, bo to tak problem się teraz. Mhm. Wiecie, czy właśnie jestem w dobrym miejscu, czy tak myślę, że nie? Tak, tam jest moja przyczepa, dobra. My się zawracamy sobie. Dobra, gazu. O! Czy... Mm, hmm. Teraz gdzie ja jestem? Teraz gdzie ja jestem? Bo to jest dobre pytanie. Gdzie ja teraz jestem? Dobra. Chyba już wiem, gdzie jestem. Złe miejsce pojechałem, <laughs> słuchajcie. Złe miejsce, całkowicie. Pomyliłem sobie ten, także teraz jedziemy już w dobre miejsce. W sensie to tak sobie musiałem chwilę przemyśleć, bo nie wiedziałem do końca. O, no i już widać z daleka moją przyczepkę. Także widzowie... Nie no dobra, jednak trzeba to sobie ładnie się tutaj podpasować, wiadomo, żeby wiecie, żeby nie wyszło, że, że ledwo umiem parkować. Nie wiem, dlaczego uszkodzenie synchronizatora, jak ja sprzęgło trzymam do maksa, naprawdę, ja mam do limitu sprzęgło wciśnięte. No i cyk, pięknie zajechał, ręczny, gasimy silnik. Ciekawe, czy się w ogóle rozgrzał. Eee, rozgrzał się, rozgrzał się. Dobra, gasimy. Gasimy ufolutka, no i tyle, no widzowie, no. No dzisiejszy odcinek tak może dzisiaj krótko, gdzie wszystko w ogóle, zobaczcie, nagrywamy już o szóstej. Zaczęliśmy tutaj podróż, a jest czternasta.
Także widzowie, tym pięknym widokiem w tym obozie zakończymy ten odcinek. Prawdopodobnie, prawdopodobnie, tutaj też będzie odcinek jakby taki nawiązujący do tej historii, tutaj będzie, bo to jest ten wyścigowy, to może tutaj będzie jakiś rajd właśnie, nie? Albo jakiś, właśnie będziemy sobie tutaj robili odcinek z kartuningu. Znaczy ja nic nie mówię, nie? To to wcale nie jest zapowiedź następnego odcinka w ogóle. Mm? Nie, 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 to, to nie w ogóle. Dobra widzowie, trzymajcie się. Siema.